Hej, hi, hello, tutaj z tej strony jest tomgezII i dzisiaj znowu gramy w Trine'a i jesteśmy w Dragon Graveyard.
Mentioned the second artifact pertained to mind and power stored in the great castle in the middle of the kingdom.
Myślę, że to jest drugi boss.
It all makes sense now. Our souls are entwined in this artifact, and our physical bodies are mere images of our souls.
Y o, deszcz pada. I dzięki Lord Kwader, że mi właściwie napisałeś, że wolisz Trine'a.
Not all this fighting. Why don't you listen to me? This is exciting.
Y bo napisałeś, że żebym nie nagrywał Yogboxa tak dużo, znaczy ogólnie, bo wolisz, żebym nagrywał więcej Trine'a, więc dzięki ci bardzo.
And this is the way. What will we do?
Wiecie, co nowego dziś wczoraj zrobiłem?
It's the fastest way.
Wczoraj się ściąłem, miałem takie bardzo długie kłaki, teraz... Au. Y, znaczy nie, nie aż kłaki, tylko po prostu się ściąłem, bo miałem długie włosy. A teraz jestem na jeżyka i takiego irokezowego, znaczy mini irokez taki, że lekko mi stoją włosy. I o, level up akurat. Dobra. Mm. Okej. Och. No i... Yy, yy. No i ogólnie strasznie dziwnie się czuję, bo... Yy, bo tak dziwnie się czuję. O, widzicie, mam dwie strzały. Bo... O, ale słodko. Dziwnie się czuję, dlatego, że choćby słuchawki miałem źle ustawione, bo wtedy ja miałem długie włosy, to jakby mi podwyższały głowę, tak śmiesznie. Dzisiaj było zakończenie roku, więc w końcu wakacje, więc będzie bardzo dużo odcinków, prawie codziennie pewnie. Ui, pewnie większość się nie cieszy, yeah, ale ja się cieszę, bo ja uwielbiam nagrywać. Kocham wręcz to. I będzie dużo Trine'a. Więc Lord Kwader, mój pierwszy widz, się ucieszy. I będzie też trochę boxa, mniej, mniej na pewno. Ale będzie. O. Jakby co, to ja nie wiem, gdzie one są dokładnie. Może nie gram w to na śled... O, spadły. Czekajcie. Teraz Amadeusz musi. Nie, dobra, Amadeusz będzie miał eliksirek. Nawet nie wiem, co to ma być, ale okej. Ale przecież... A. Czekajcie. Trzeba pozmieniać, żeby zobaczyć. Widzieliście, bo on wcześniej miał takie rękawice. Bo właśnie tą, tą rękawicę tu na dole. No i teraz ma tu coś. Nie? Więc teraz trzeba popatrzeć.
Nie, myślę, że nie za bardzo. Dobra, dawaj mu to. A czym to się używa? Zobaczę się, czy mogę już tego używać. A, chyba nie. A, szkoda. Ech. No, będzie, jak już mówiłem, dużo, dużo odcinków. Jesteś, moja siostra sobie czyta teraz książkę o dojrzewaniu dziewczyn. I się śmieje. Bo mówi, że to jest śmieszne. Aha, jak już mówiłem, e, o, mówiłem w ostatnim odcinku o serii Trine dwa e, z Kubaronem i z Iską G. Wszyscy się, obydwoje się zgodzili. Więc jak skończę Trine'a, czyli w wakacje gdzieś na pewno, to będzie na pewno seria z tymi dwoma. Z Kubaronem, czyli z moim kuzynem, najlepszym kolegą. I dla was bardzo fajnym let's playerem, dla mnie też. Ajajaj, nie! Nie, Zoya. Zła Zoya, nie wolno nie umierać. Nie wolno umierać. <clears throat> Dobra, pójdziemy sobie drogą dla Zoi. A może nie? A może tak. Ojej, udało nam się. Czemu nie odzyskała życia? O, jesteś. Facet z tarczą. Nie no, to mnie rozwala, jak on na nich staje i oni się zdychają. O, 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 o! Patrzcie. A! A, widzicie, jakie słodkie? Au. A, i mi to nie wejdą dziady, albo wejdą. Nie wiedziałem, że oni mogą. O, życie fajne. No. Fajnie by było, gdyby dzisiaj był boss jakiś. Ej, patrzcie, obozowisko. Au! Czekajcie. Powiedz mu, że nagrywam. Dobra, y, dzwonił do mnie kolega. Y, więc... Moja siostra... Nie. Moja siostra odebrała, więc nieważne.
Dobra. Nie. Czy ja mogę dwa? O, słodko. To jest takie fajne kręcidełko. Dobra. Yy. A! Ej! O, ale fajnie. Fajna muzyczka. Au. Taka budująca. No, kurczę. Trochę to boli. No, no nie no! Ile można umierać? Myślałem, że się da raz, ale okej. Przełamujemy prawa natury, czy czegoś takiego. Chciałem powiedzieć prawa fizyki, ale w końcu to jest natura, a nie fizyka. Więc wiecie. Aha, a ten akurat przeskakuje. Czekajcie. O, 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 skocz. Skakaj. Nie, to nie. Jak dostał. Biedny. Wow. Nie. Fajne to jest, że jak już, jak już się wpadło na kolce i dalej na, cały czas w nich siedzisz, to dalej ci nie odbierają życia. W innych grach tak jest. A, y, wiecie co chcę wam powiedzieć? Że będzie kiedyś, kiedyś na pewno będzie seria z gry na Game Boya. Gra, w którą bardzo lubię grać. I na pewno będzie. Znaczy może nie na pewno, ale raczej będzie. Będzie to gra Super Mario Bros. trzy! Jej! No umieraj! Dobrze. Teraz dostaniemy. Bottle of Poison. Chodźcie tu! Nawalanka! Imprezka rozkręcona! Chyba to było w Must Be The Music raz tak, znaczy śpiewali imprezka rozkręcona, właśnie zdradziła siebie żona, coś takiego. O. Chodźcie tu. Chodź, no cześć, cześć Zdzisław. O, no. <clears throat> Ech.
Dobra, tutaj kładka. Taka duża. O, dobra. Co to jest metal? No w końcu. Jak ja mam to według mnie zebrać? <clears throat> Znaczy, ale super, że w końcu jest, są wakacje. Czekałem na to od początku roku szkolnego. Pewnie tak jak każdy. O nie, jak ja się cieszę. W końcu. Dobra. W tradycyjny sposób. No nie. Zdychaj. A, na ślepaka. Przyszedł na ślepaka i chyba zdechł. Biedny. A może i nie. Się zobaczy, czy zdech. Nie, nie zdech. No to teraz już zdech. O, życie. Jak słodko. Kocham życie. Kocham życie nad życie. <clears throat> Uf. A! Hello, babies. Nie! A, myślałam, że tam przepaść. To okej. Ha, biedny, nie zdążył do mnie podejść. Ej, dopiero co mieliśmy level upa, już mamy trzydzieści jeden tych. No wiecie czego. Musicie wiedzieć, bo wy jesteście mądrzy. Wszyscy. Mam samych mądrych widzów. Tak myślę. Mam nadzieję. Przy okazji. Hello, babies. Call me maybe, baby. <clears throat> Jesteś, mam straszną... Znaczy coś mi chyba sucho w gardle. Czy coś. A wypiłem już picie. Znaczy, nie całego. Tylko ze, ze szklanki. A nie pójdę teraz, jak nagrywam. Co wy ludzie? Pełne poświęcenie jest. Bez picia, bez jedzenia. Au. A, zginąłem. Więc jak ja mam teraz sam się dostać?
Dlaczego Zoya tak często umiera? Ona jest najbardziej potrzebna. Jest tutaj w tym poziomie strasznie mało drewna. Nie no! Kurde. Ja strasznie dziwnie się czuję bez włosów moich. Czy mam moje włosy, ale wiecie, tych moich starych, pięknych. Znaczy nie piękne, może nie były piękne, ale były fajne. Według mnie. I według większości dziewczyn. A wiecie, jak mieliśmy głupio? Mieliśmy dopiero dzisiaj zakończenie szóstych klas. Znaczy, ja nie jestem jeszcze w szóstej. Znaczy, już jestem. No, ale chodzi o to, że ja występowałem w przedstawieniu tam na, szóst- na zakończenie szóstych klas i dopiero powinniśmy mieć wczoraj, tylko że jakieś napady terrorystyczne czy coś. Jakieś, nie wiem, o co im chodziło. Dobra. Dobra, w końcu się udało. Idziemy po to. Wszystko tylko po to, po te dziady głupie małe. Odsuń się. Nie zbliża się. Głupy. Nie zbliża się. Nie wolno. Whee! O, jesteś, dzwoni do mnie ktoś na Skype'ie. Nie odbiorę. Nie, nie odbiorę. Nie. Już koniec?
Having survived the wasteland of the Dragon Graveyard, Our heroes carried on. The wizard delved deeper into the inscriptions about the Guardians. There had once been three artifacts. One for the soul and righteousness, one for the mind and power, the body and matter.
Sorry za chwilę ciszy, ale wyszła moja babcia do pokoju.
These immortal objects have been used to balance all good and evil in the world.
<clears throat> Dobra, no to już, jak już jest koniec, no to żegnamy się.
When everything was in harmony, the artifacts had been given to the three Guardians.
No to cześć, pa i czołem. Nara.